Czy w Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku można najeść się za dziesięć złotych w K F C? Wydaje się to niemożliwe, ale my to sprawdzimy. Za moimi plecami jeden z toruńskich lokali Kentucky Fried Chicken i za chwilę wejdę tam i sprawdzę, ile warta jest dycha. Zapraszam. Było całkiem sporo tych opcji, dlatego wybrałem tylko niektóre. Dwa razy porcja frytek, raz longer, dziewięć czterdzieści dziewięć. Moim zdaniem za dyszkę, no to już jest całkiem przyjemna porcja. Wybrałem też Bismarta o złotówkę tańszego z nóżką za osiem czterdzieści dziewięć. Dwie porcje frytek próbujemy. Nóżka moim zdaniem najmniej doceniany kawałek kurczaka w K F C. A tutaj taka propozycja za dyszkę, dwa iTwisty. Nie wiem, co sądzicie, napiszcie. I na koniec też kurpon za siedem złotych, sześćdziesiąt gramów bajców, y, frytki. Za siedem złotych wiele nie dostajemy, ale też niedużo płacimy. Podsumowując, w K F C nadal można zjeść za dziesięć złotych, ale wiadomo, mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, inflacja, porcje nie są jakieś ogromne, na przekąskę starczy, a ja jestem ciekawy, czy ty najadłbyś się za dyszkę w K F C. Daj mi znać koniecznie w komentarzu.